Witajcie, witajcie moje słoneczka. Dzisiaj niedziela. Co tam w niedzielę u nas? Zobaczmy, jakie to energie. Oj, cesarzowa. Piękna energia. Jest to energia królowej ziemi, Gai, tak? Naszej bogini ziemi. Pięknej, wspaniałej kobiety, bardzo kobiecej, matki, żony, kochanki, tak? Energia tworzenia, energia sukcesu, energia urodzaju, energia zbiorów. Kochani, dzisiaj wspaniały dzień, wspaniały, obfity dzień w swojej obfitości, tak? Będziemy zbierać, zbierać nasze plony. Tego Wam też życzę. Życzę Wam wspaniałego, spokojnego, cudownego dnia w energii cesarzowej, w energii Matki Ziemi. Dziękuję i do usłyszenia w poniedziałek.